Lecim na noże.
Team deathmatch.
Kusza w zwarciu. Fajnie, polewka, czekaj, zaraz się ustawimy, spróbujemy kogoś trafić.
Covert op is aborted. Go hot.
Ej! How the Jak ja tamtego nie trafiłem, to masakra. Co za kurna. Jest okej.
A, jest kilka.
Be advised, hostile UAV incoming.
Uuu, główka ratuje. Będą za nami teraz. Cholera. Nie no, pięciu ubić z tego noża muszę, no.
A i tak wpadłem.
Oj, chyba się zdenerwuje gościu zaraz.
Hostile UAV above.
Tu ktoś z shotgunem chodzi, nie? O, spadł chyba.
O, chyba wpadł na moją ten. Na tomahawka wpadł.
Bum!
Przyszedł się przywitać.
Ale tam...
Dobra, zaczaimy się. Może ktoś wyjdzie. No chodźcie. A ty mendo! Jak wiedział? Przeczuwał, że tam będę.
Nie, i po mnie, kurde.
Co jest? A kuku? O, ty mendo w plecy! Kurda, no znowu od nowa. Masz. Nie było szans. Tak wbiegłem, że aż miło.
Double kill. Kurde, i trzeci nie szło.
No ja kurna próbuję z tego noża, ale... Wyszedłem z wprawy. Aj. Ja jego stawr. Coś się dzieje.
Uuu, główka. Ja tu nożem w ogóle się nie pcham. Ja jeszcze nikogo nie zabił.
A! <laughs> Ubił mnie z shotguna, ale z tego, z tomahawka dostał. Rewanż.
Beczka. To lubię.
Taking the advantage.
Bum! I taki...
O ty mendo!
Pomściłem.
No, z granata go ubiłeś zaraz. Za wolno nacisnąłem tego.
Friendly UAV inbound.
A dobra, jest. Za wolno, żebym nóż nacisnął i dlatego go nawet nie ubiłem nic. Amator.
Ole, trzech.
O, uważaj z lewej.
No nie no.
Ten z shotgunem kurna ciśnie.
No.
Ja jego. Gdzie?
A to jest samerska broń taka.
Be advised, hostile UAV incoming.
<laughs> Jak spudłował gościu.
A już chciałem go.
Dobra, ogień.
Zaczął się przeładowywać.
O! Ty Grossmutter, coś tam motherfucker. Nie, niedobrze, niedobrze. Gdzie coś tam? O ty fu! O ty fusifu.
No nie, z tym shotgunem łazi.
<laughs>
Na bliższy kontakt nie ma szans.
O. Chyba że w plecy. Ale z dup... Oj, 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 teraz to będzie twa śmierć, będzie wredna. Z czego ty żeś go trafił? Z granatu?
Nie no. Celuję w niego, ale coś w niego nie leci.
Keep pressing the fight.
Mam cię. Czekamy! No, z deszczu pod rynnę. Z deszczu pod rynnę wpadłem. Jeden mnie w plecy ładował, uciekłem, ale ten z shotgunem wyszedł.
Dostał asystę z shotguna.
Uff, ty. Miało być trochę lepiej w tej rundzie. No patrz!
Bum!
A, już liczyłem na to, że kogoś ubije z tomahawka.
Task accomplished. No survivors.
Kurna, niedobrze. O, proszę. A z czego? Już myślałem, że z kuszy chociaż. No z nożem, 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 no.
Nie, to tam ten, bo już nie miałem naboi.
Nożem chociaż. Tak blisko był ciebie. <laughs> O ja jego.
Ja to nie mam takiego refleksu.
<laughs> Tak, bo mnie kurna to zdenerwowali teraz. Jeszcze raz, kurna, ta mapa musi pójść, muszę coś ugrać. To mnie wkurza jeden ten z tym shotgunem, co zbiega. Dobrze by było, był z nami, to przynajmniej nie będzie takich problemów. Bo on nawet jak nie trafi, tylko obok ciebie, to i tak już nie żyjesz.
No, Dever dołączył.
Doszedł? No proszę. Nie chcemy. Nie chcemy tutaj. <laughs> No to czekaj, niech będzie w przeciwnej drużynie. Zaraz ci będzie kosa. Ty się tam, Dever, już szykuj na noże. No i jest. I będą noże. Ty się tam szykuj, Dever, bo będą... Siema, siema.
Cześć.
Noże, kusze i inne takie będą do ciebie latać. <laughs>
Uważaj na głowę.
O, o. Nisko przelatujące ten, bełty.
Team deathmatch.
Dobrze, dobrze. To wyzwanie numer 1 to ubić Devera z noża. Zaproponowałbym ci jakąś nagrodę, ale nawet nie mam czego.
Agents, you are cleared for contact.
Na chwilę obecną.
Concussion out! Got threat!
Aj!
Threat down.
Bum.
Shot out!
Devera byłem blisko. O nie! Swoją tą zabiłem się.
He's done!
Dever! Kusza! <laughs>
We've taken the advantage. Sticky going out!
No ubij! Ale zdupiłem to.
Losing this fight.
Ja jego. Ale Dever z kuszy już dostał. <laughs>
Cel osiągnięty.
Ta. O, główka!
Threat neutralized!
Rawr Alex czy coś.
O, Dever, ty, nie trafiłem w niego.
Aj! Było blisko. Na 2-0 z nożem.
Dostał.
Deverek, ale ty... Tak to się nie liczy. O shit. Ole babol. Co za ama.
Bum, Dever!
A kuku!
EKIA!
Ach, uciekł.
<laughs> Dever z kuszy dostał. Bum.
O, dobrze, dobrze. Dobrze, Skipero. Łokcie, kurna. Z
We're winning this fight. Concussion out!
drugiej strony biegną. Tam uważaj, Skipero, biegnie do ciebie.
Concussion out!
<laughs> A! Mamy was!
Bum.
Idzie seria. Idzie, idzie pod Beskidzie.
Aj, Dever u nas na spawnie.
O, szajse.
Concussion out!
No nie, ktoś mi przyblokował.
O, ale źle to zrobiłem. Amator. Dawaj go to.
We've taken control. Concussion out!
Dostał z noża.
Erku, gdzie jesteś?
Hostile UAV above.
O, Dever UAV zawołał.
O, tylca z tego przyszedł.
Oż. Od tylca.
UAV inbound.
Oj! Tam uwaga, bo tam jest ich trzech. No po co ja wychodziłem do tego? Amator.
Friendly lightning strike inbound.
No patrz, ja pierdzielę.
O! Dever! Dever, co to było? <laughs> Jak ty to zobaczysz? Skipper, jak to zobaczysz, to walniesz. Co to było, Dever?
UAV inbound.
<laughs> Wychylił się tylko. Tylko się wychylił i dostał z kuszy. <laughs> Dever, nie, to już moja misja zakończona sukcesem. Już grać nie muszę. Ten strzał był piękny. A, źle zrobiłem to. Ale Dever, teraz będę z niego cisnął.
Ajajaj. Zmiana respa.
Ach, no i właśnie to jest to z tym gościem. Z tą kurna shotgunem. No nie. Gdzie ty jesteś, chamie?
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
No nie, no trzeci raz z rzędu.
Ale ten mnie trafił.
Trzeci raz z rzędu mnie ubił.
Zmiana znowu.
No mam cię, kurna, w końcu. Skupiłem się. Uważaj!
Aj.
Be advised, hostile UAV incoming.
Trochę oberwał.
<laughs> Się obrócił do mnie plecami.
Znowu zmiana.
Advised, hostile care package inbound.
Jaka zmiana, dobrze jest.
Dostał. Ach. Celownik jakiś dostałem.
Uważaj, o, fucka. Aj, nie zdążyłem uciec już. Ale Dever! Akcja pięknie dostał. Normalnie.
UAV inbound.
O. Jesteś ktoś tam? Jest tam. Chodź tu, Deverek. Chodź na środek, nie macie.
Może
Masz, chamie, giń!
Fight, we're ahead.
Z tym shotgunem to mnie wkurza.
pomściłem. Ale drugi mam.
A Dever na kuszę idzie. <laughs> A nie, to jakiś Iwotax.
Enemy strike coordinates received.
Poszedł na kuszę. Poszedł ze mną na kuszę. Chyba nie muszę mówić, kto wygrał.
Oczywiście, że mistrz. O, Dever tam kampi ze snajpą. Na środku. Uważaj.
O, jaki babol! A kuku!
Ej, ej, ej.
<laughs> Aj! 51. Jeszcze tak Devera na final kill i Dever z kuszy. O, i jestem w niebo wzięty.
Trafi.
Plecy! Aj!
Kurde.
Byłoby... Aj! Centymetrów normalnie zabrakło mi, żeby go ubić.
Hostiles have been erased.
Dever, co się stało?
No to jest?
Dever, jak ta kusza przyjęta na czoło? Przez pół planszy.
Weź, to mi gadaj. Nawet.
Przez... Pięknie poszedł strzał przez pół planszy.
Czółko.
Ej, wychodzimy, żeby być w jednej?
A co boisz się znowu kuszy? Patrz, jaka ładna mapa się włącza.
No.
I zobacz, jaka ładna mapa. A w sam raz na kuszę.
Poczekaj, bo jak ja tubę wezmę, to dopiero będzie.
Co weźmiesz?
Tubę. Czekaj, zaraz sobie ustawię.
No. Ja mam zestaw piękny, kusza, nóż i tomahawk, tak więc możemy pograć. A na tej mapie to już w ogóle.
Dobra, mam tubę. Będzie się działo.
Dobra.
Znałem życiem radę.
Jeszcze Nuketown.
Dobra, przygotujmy się.
Kurde, będzie.
Rozciągnijmy się, przygotujmy się, ale te z kuszy pięknie dostałeś. <laughs> W sam raz wyszedłeś na bełta. Idealnie wyleciał ci na głowę.
O!
I znowu, patrz jak miło! <laughs> To tak specjalnie chyba.
Skipero, a cię ktoś tam przyblokował parę razy?
No.
Ale on go
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
ze snajpy.
Dobra, zobaczymy. Snajpa. Tylko uważaj na plecy.
Team deathmatch.
Dobra. Będzie dobrze.
Ja idę na z góry walił.
A. Ja tam dołem, zaraz zobaczysz. To ta plansza jak dobrze zacznę, to później będzie ogień. Tylko ten jeden z tą kurna shotgunem gra.
Trzeba się kręcić.
Spadaj, gość.
We've taken the advantage.
Mam celownik dwuzakresowy.
O, ty chamie. Się w środku skampił. Eka, ja ty kurna z shotguna w środku.
Tam na nasz resp przyszedł chyba. O. Dostał. Nie, ja schodzę na dół lepiej.
A kuku! A kuku! <laughs> Dewerek! A kuku! A ty chamie, ten Grossmutter mnie ubił, a taka seria była.
Bum!
A ty chamie, jaki farcioch! Na środku mnie Dever ubił.
Aj, od tylca przyszedł.
No tak, gejowsko trochę.
W budynku u nas jest.
Be advised, hostile UAV incoming.
Ty chamie. Tam leży na dole.
Nie macie kurna, ten Dizentinen. Leży Deverek? Czekaj, zaraz będzie zdychał. O, nie ma! A tu jakiś sakles leży. O, proszę.
O!
Wiem, jak się wkręcę, to się wkręcę. A jak się już wkręcę, to już się dobrze wkręcę.
Patrz z tym głupim shotgunem.
Hostile UAV above.
No i kurwa z shotgunem przyszedł.
O, patrz! Kurna, was w tym domu więcej matka nie miała? <laughs> Kolejny z kuszy trafiony. Bezpośrednio.
No jak on to robi?
Szybko. Ale chyba już mu się nie udało.
Dever!
Aj!
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
No dwóch... Lecisz, chamie. Aj, nie zdążyłem się schować.
We've lost the advantage.
BUM! Jak ja lubię, jak ludzie się kampią.
La respa.
We've taken the advantage.
Pa.
We've lost.
A! <laughs> Dobra, ja idę na drugą stronę.
We've taken control.
Aj. Oj, Deveruś! Deveruś! Czułenko! Dever na czoło znowu przyjął kuszę. Aj, w plecy. Sakles.
Jeszcze zgon.
No nie, we dwóch mi tu wbiegli. Uważaj, tam na dole jest ich dwóch. Już ubiłeś?
Jeden dostał.
Hunter-killer drone deployed.
A,
Woo! Dever dostał.
a kuku. No, cel, najważniejszy cel, Dever. No.
Sam się zabiłem.
We're winning this fight.
Ała, chyba muszą się wkurzać. A ty mendo. <laughs> Dever! <laughs> O,
Dever!
ubity ten.
Ale mnie trafił! Z drugiego końca.
No, Dever?
Nie, jak nie wiem, jak on się tam nazywał.
A to no, najważniejsze, że nie Dever. O, pięknie.
Operation complete. Nice job.
Coś ta snajperka ci nie współpracuje chyba, co? <laughs>
Ale się nie denerwuj.
Nie, nie denerwuj.
No parę razy. Ty się nie no, ty się najważniejsze, to się nie denerwuj. To parę razy koło ja. O, to powoli się wkręcam. Wracam do standardów.
Którą, Dever, wolisz mapę?
A mi to obojętne jest. Weź Hajdoka chyba.
Dobra, jestem na... Ja, żeby nie się... Widzisz, niestety. Większość ucieka na Nuketowna. Znowu kosy chcą dostać. <laughs>
To co, kusza na kuszę?
Ja tam... Każdy gra czym chce. Mi się dobrze nożem, kuszą i tomahawkiem gra. Parę razy zauważyłeś chyba. <laughs> W szczególności jak bezpośrednio kusza wpadła w głowę. No jest i hijack, może się uda. No jest, no może być. Gdzieś nawet miało szansę dać nas razem, to nie chcę. Coś w tym musi być. Tu będzie trochę gorzej z nożem, ale damy radę.
Team deathmatch.
Dobra, lecimy.
All right, get out there. You know what to do.
Trzeba ubić Devera. Misja specjalna. Nie, nikogo nie będzie.
Bum! Dever leży.
Oj, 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 salon jakiś. Się zdziwił. Kogo? No nie, spudłowałem w gościa. Dever przebiegł obok mnie, nawet mnie nie zauważył.
We've pulled forward.
O! <laughs> Oj, kurde.
Aj kurde.
Dzięki. No nie. Ajajajaj, niedobrze.
Bum!
<laughs> Już nie ma. O! Dzięki. Mi tam go ubił. O, dobrze, ten Grossmutter gra z nami. No nie, Dever, ty chamie.
Ja i spudłowałem.
Aj, nie zdążyłem.
No nie! Co za amator ze mnie.
We're losing this fight.
Co ja zrobiłem? Miałem taki czysty strzał.
I Dever leży.
No to dobrze, pomściłeś. A jeszcze z kuszy, bardzo dobrze. Dever, oj, oj, Dever, bo się obrazimy. O cię kurna, ale wszedłem w nich. Czterech tu po prawej stronie w tym jest w przejściu czterech aż.
Ale jeden dostał, Dever.
Nie ma nikogo. Och, aż mi przykro. O, jak mi przykro. <laughs> Ubić mi mogą ubić, ale jak dostaną później z kuszy, to już jest, wiesz, satysfakcja. Oj, babol. Bo tu nie ma, kurna.
Kurde.
Aj.
Friendly UAV inbound.
To się może przydać teraz.
Buma!
Z czego ty żyjesz? A, z kuszy.
Hostile UAV above.
O, ja pierdolę, ale...
Uuu, z noża dostał. Kurde. Nareszcie kurde.
Oj. Ale babol teraz jest.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Chowaj się, Stavros, bo jak zwykle będzie na ciebie.
Be advised, hostile UAV incoming.
Przegrywamy. I to srogo.
No, w końcu go trafiłem.
No.
Be advised, hostile care package inbound. Be advised, hostile care package inbound.
Bum! O kurde, od pulta.
No nie! No, pamiśka. Amator.
Be advised, hostile counter UAV is online.
No, ale amator.
Wow.
Ale baty. Nie poszła ta runda.
That one hurt our reputation.
Co?
Jak tam ten, ej?
Ale Dever chyba 3 razy dostał.
A i Dever udało ci się parę razy. No, nie no, Skipero z noża, z noża. <laughs> To się aż prosiło o nóż. Kurna, niedobrze. Dobra, ostatnia runda.